Za siatkówką nie było kiedy tak naprawdę zatęsknić, ale, ale za tymi rozgrywkami klubowymi, za, za miastem, za tą, tą atmosferą tutaj e, na pewno, na pewno był, był czas, żeby, żeby zatęsknić i cieszę się, że, że tutaj, tutaj wróciłem, bo e, oczywiście rozgrywki reprezentacyjne to jest coś, coś wyjątkowego, coś niesamowitego, o czym, o czym tak naprawdę się marzy, ale, ale nasza liga też ma swój urok i e, jest, jest trochę spokojniej, to, to trwa dłużej, więc, e, więc, więc jest to coś innego niż, niż reprezentacja, więc fajnie jest tu wrócić. Wielu nowych zawodników, więc to, to za każdym razem powoduje wzrost, e, wzrost motywacji, wzrost determinacji, żeby w nowym klubie e, osiągać sukcesy, pokazać się z jak najlepszej strony, a dla nas, dla, dla wszystkich, którzy byli tutaj, szczególnie w poprzednim sezonie, no to takiej motywacji <laughs> myślę, że nie trzeba, że, że każdy z nas chce e, zmazać tą, tą plamę, ten, ten, ten słaby sezon, który mieliśmy e, w zeszłym, w zeszłym roku i, i naprawić te, te błędy, które mieliśmy. Także no najlepszym sposobem na to będzie, będzie wygrywanie jak, na, jak najwięcej, e, jak najwięcej meczów i, i oby, oby jakichś trofeów.